Już sam pomysł <clears throat> redefinicji tytułu ustawy wydaje się wątpliwy. No, mówicie Państwo, że zmieniacie tytuł z przemocy w rodzinie na przemoc domową, bo przemoc nie musi się odbywać w rodzinie, a zmieniacie na domową, chociaż wyraźnie jest napisane, że nie musi odbywać się też w domu. No to zamienił stryjek siekierkę na kijek. Jedno i drugie jest tak samo nieadekwatne. W ogóle nie jestem przekonany, czy potrzebujemy osobnej ustawy o przemocy akurat w domu. Co za różnica, czy przemoc tu, czy tam, to powinna być karana tak samo. No ale jeśli już się Państwo upieracie, no to kolejny problem jest taki, że definicja przemocy zostaje tutaj rozszerzona. Zgodnie z lewackimi trendami wiejącymi z zachodu, PiS bohatersko broni nas przed tymi trendami, przyjmując je przedwcześnie, tak jak TVP w Sylwestra, wieszając tęczowe flagi. No, żeby nam czasem nie narzucili, to my to przyjmujemy szybko sami. Powołujecie się nawet na konwencję stambulską w tym uzasadnieniu, które mieliście wypowiedzieć jeszcze, tak zapowiadaliście przed którymiś tam wyborami. Więc teraz rozszerzamy pojęcie przemocy również na przemoc ekonomiczną, psychiczną, a nawet na cyberprzemoc. Ja rozumiem, że intencje są prawdopodobnie Państwa takie, że chcecie te zachowania, na które rozciągacie to pojęcie przemocy, uczynić bardziej złymi. Ale to jest broń obosieczna, bo w ten sposób stawiacie znak równości między rzeczami, które są naprawdę złe, takimi jak bicie kogoś, zmuszanie kogoś siłą do jakiegoś zachowania, a rzeczami, które są, jeśli w ogóle złe, to na pewno w znacznie mniejszym stopniu, jak zabranie dziecku kieszonkowego, tak? No ewidentnie zabranie dziecku kieszonkowego jest wykorzystaniem przewagi ekonomicznej nad nim i zgodnie z definicją ustawową stanowi przemoc, tak? Bo to jest jednorazowe lub powtarzające umyślnie zachowanie wykorzystujące przewagę fizyczną, psychiczną lub ekonomiczną, naruszające prawa dobra osobiste osoby doznającej przemocy w szczególności i tak dalej, naruszające jej godność na przykład. No ktoś może uznać, że to narusza jego godność, że zabrano mu kieszonkowe. No jak w takim razie w ogóle można ukarać dziecko w naszym systemie prawnym, bo już w skórę dać nie można, bo to przemoc fizyczna, nie można zabrać kieszonkowego, bo to przemoc ekonomiczna, nie można go skrytykować, bo mu się zrobi przykro i będzie przemoc psychiczna, tak? No co można w ogóle zrobić? Państwo, jeszcze pamiętam w Parlamencie Europejskim, jak państwo z PiS-u sami wnioskowali o debatę i ramię w ramię krytykowaliśmy tam niemieckie Jugendamty za ich nadmierną władzę, czy te norweskie Barnevernet. A wy stwarzacie dokładnie teraz to samo tutaj. Naprawdę nie starcza wam wyobraźni, co może pójść nie tak w tym eksperymencie? Jeśli damy urzędnikom tak ogromną władzę, że oni de facto będą sprawdzać, czy ludzie są dla siebie mili w domach, to jeśli będą chcieli ci urzędnicy zniszczyć jakiegoś obywatela, to będą mieli gotowy pretekst, tak? No to jest otwarta książka do niszczenia ludzi. Czy ja dobrze rozumiem, że zgodnie z tymi definicjami wszystkimi, jak kobieta powie do mężczyzny, nie będzie seksu, jak mi nie kupisz butów, to to nie jest przemoc, ale jak mężczyzna powie, nie kupię ci butów, jak nie będzie seksu, to to już jest przemoc. Dobrze rozumiem, tak? Czy my znowu gramy do jednej bramki?